Dzień dobry. Jest rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jesteśmy na grobie Romana Kostrzewskiego, który e, zmarł dziesiątego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To jest jego grób. E, no i jako metalowiec, katolik, dla satanisty podobno. E, tutaj pentagram mamy. Są krzyże, krzyż do góry nogami, jak to chce. E, wraz z naszą ekipą tutaj P C D N. E, składamy hołd symboliczny. E, mały, małą świeczuszkę, znicz, który tutaj postawimy. Okręt mój płynie dalej. Taka piosenka jest. I tutaj wrzucamy, tu ktoś, nie wiem, jakieś pieniążki wrzuca. Zobaczcie, nie wiem, o co chodzi. Grosiki wrzucają. E, ogólnie jakiś fan przyniósł skórę, tak zwaną katanę, zarzucił. Ogólnie wszystko jest w tak zwanym muzycznym, e, tym thrash metalowym, heavy metalowym, nie wiem, metalowym ogólnie rzecz biorąc, e, klimacie, czaszki. No i tak wygląda kwatera Romana Kostrzewskiego, wokalisty, e, kompozytora, nawet napisałem, że kompozytor. E, jest tu jego zdjęcie wygrawerowane ładnie. No i tyle. Jesteśmy w Bytomiu. Byliśmy na pogrzebie. Byliśmy na pogrzebie. Gra, graliśmy razem z wszystkimi. Okręt mój płynie dalej. I w sumie tak to wygląda. Niech mu ziemia lekką będzie. Sława.